Po dojściu do władzy w 1762 roku Katarzyna II z uwagi na problemy finansowe państwa i zobowiązania przekraczające dochody została zmuszona do pilnego zajęcia się kwestiami finansowymi, co znalazło swój wyraz w systematycznym wzroście roli monet miedzianych, o których dzisiaj porozmawiamy. Witam wszystkich. Za panowania Katarzyny II szeroko zakrojona redystrybucja miedzi oraz przywrócenie właściwej wartości pieniądza przyniosło ogromne korzyści i znacznie poprawiło sytuację finansową kraju. Warto nadmienić, że miedziane monety pięciokopiejkowe o tym wzorze i cenie 16 rubli za pud, czyli 16,38 kg, zaczęto emitować od 1758 roku i tylko na krótki okres za panowania Piotra III odstąpiono od tego i na monecie pojawił się nominał 10 kopiejek, co obniżyło wartość pieniądza na 32 ruble za pud. Katarzyna II przywróciła tylko monecie jej historyczny nominał 5 kopiejek, co w oczywisty sposób wzmocniło siłę pieniądza. Ten zbyt długi wstęp jest konieczny, żeby zrozumieć, że monety miedziane były podstawowym środkiem płatniczym w Rosji i ich rola jest nieprzeceniona. Pięciokopiejkowe monety Katarzyny Wielkiej należą do najbardziej poszukiwanych i ulubionych kolekcjonerskich monet miedzianych w Rosji. Znajdują się one w zbiorach zarówno początkujących, jak i doświadczonych numizmatyków. Sekret takiej popularności jest dość prosty. Jest to jedna z największych, średnio 51-gramowych monet carskiej Rosji. Ma piękny design i jest dość przystępna cenowo, gdyż jej nakład w całym okresie emisji, czyli 33 lat, wyniósł wiele milionów egzemplarzy. Nawet osoby dalekie od numizmatyki nie mogą pozostać obojętne wobec tak pięknej monety. Za panowania Katarzyny monety pięciokopiejkowe biło 7 mennic, między innymi w Jekaterynburgu, Moskwie czy Petersburgu. Kolekcjonerzy od dawna badają te monety i opracowali całą typologię, która pozwala datować stemple na podstawie różnic w wizerunkach. Z reguły jest to wielkość i położenie skrzydeł orła, liczba jagód w wieńcu, szerokość i wysokość monogramu lub korony.
Obecnie znana jest o wiele większa liczba stempli niż ta opisana w katalogach, ale w rzeczywistości było ich podobno o wiele więcej. W latach 1763 i 1765 mennica w Jekaterynburgu biła monety bez znaków menniczych. Do wybicia awersów wykorzystywano stemple elżbietańskich monet pięciokopiejkowych. Monety te są bardzo rzadkie i dlatego bardzo cenne. Jeśli nie weźmiemy pod uwagę monet opisanych powyżej, bez podania miejsca ich bicia, to najrzadsze są monety pięciokopiejkowe z mennicy tauryckiej. Ale i wśród innych mennic można znaleźć okazy rzadkie, a nawet bardzo rzadkie. Monety wybite w mennicy suzuńskiej w Ałtaju wyróżniają się spośród wszystkich monet pięciokopiejkowych Katarzyny II. Zaczęto je tu produkować znacznie później niż inne, bo dopiero w 1781 roku. Wcześniej mennica ta emitowała wyłącznie monety typu syberyjskiego. Były to pieniądze, które krążyły tylko na Syberii i nie były akceptowane jako środek płatniczy w europejskiej części Rosji. Za czasów Katarzyny II monety te oznaczano skrótem KM. Czym jest miedź koływańska i dlaczego wyróżniona jest spośród innych? Cały sens polega na tym, że jest to stop miedzi z dużą domieszką srebra, około 0,79%, a nawet złota 0,01%. Miedź ta była produktem ubocznym produkcji srebra w zakładach koływańskich. Z powodu tych zanieczyszczeń patyna na monetach Suzun, w przeciwieństwie do monet pięciokopiejkowych z innych mennic, ma zazwyczaj piękny czarny kolor. Kolejną charakterystyczną cechą monety jest jej brzeg z rzędem sznurków, a w pozostałych pięciokopiejkówkach mają brzeg z siatki. Naturalnie pięciokopiejkowe monety Katarzyny II, podobnie jak inne monety, były fałszowane. Ale to właśnie z nimi wydarzyła się ciekawa historia. W drugiej połowie lat 70. XVIII wieku, przekonany o słabości wyczerpanego wojnami rosyjsko-tureckimi Imperium Rosyjskiego, król szwedzki Gustaw III postanowił, że nadszedł czas zemsty za dawane klęski swego państwa i zaczął przygotowywać się do wojny z Rosją. Aby więc uprościć zaopatrzenie armii, Gustaw III uciekł się do podstępu. Na jego rozkaz mennica szwedzka w Aweście rozpoczęła bicie fałszywych monet pięciokopiejkowych.
Posuwające się naprzód wojska musiały płacić miejscowej ludności za żywność i paszę niezbędną do dalszego marszu. Jednak plany Gustawa III nie miały się spełnić. Wojna trwała krótko, nieco ponad 2 lata, od 1788 do 1790 roku i zakończyła się całkowitą klęską Szwedów. Większość wybitych monet nie została odebrana z mennicy i została zniszczona. Jednak niektóre z nich trafiły do obiegu na terenie Imperium Rosyjskiego. Monety te, które pozostały i które można znaleźć, znane są wśród numizmatyków jako szwedzki orzeł, a ich koszt jest niezwykle wysoki. Nie jest trudno odróżnić ich od zwykłych monet, ponieważ w napisach, czy w kształcie korony, czy w kształcie skrzydeł orła istnieją znaczne różnice, które bez problemu można zidentyfikować i odróżnić. Pod koniec panowania Katarzyny II hrabia Platon Zubow przedstawił plan podwojenia nominału monety pięciokopijkowej. To, co cesarzowa porzuciła na początku swego panowania, znów stało się aktualne. Początek lat 90. XVIII wieku nie był najlepszym czasem dla Rosji. Był wysoki deficyt budżetowy i obligacje traciły na wartości. Zdaniem Zubowa zmniejszenie wartości monet miało ustabilizować sytuację finansową w kraju i zatrzymać inflację. Duże monety pięciokopijkowe zaczęto przebijać na monety dziesięciokopijkowe. Opracowano nowy wzór, do wprowadzenia którego jednak nie doszło, ponieważ w listopadzie 1796 roku zmarła Katarzyna Wielka, a jej syn Paweł wkrótce po wstąpieniu na tron utrzymał wartość monety w cenie 5 kopiejek. Monety te za czasów panowania Pawła znane są wśród numizmatyków jako monety Pawłowa. Tak zakończyła się historia dużej i pięknej miedzianej monety pięciokopijkowej Katarzyny II. Później za czasów Pawła I zaczęto bić monety o nominale 5 kopiejek w nowej formie. Stały się one srebrne. Nasza moneta to 5 kopiejek z 1796 roku z mennicy w Jekaterynburgu.
Wykonana z miedzi, średnica 46 mm, waga 54,19 grama. Moneta w skali rzadkości określona jest jako R1. Proszę zwrócić uwagę na piękny monogram, piękny wieniec ze wszystkimi detalami oraz na piękną koronę. Po bokach monogramu widnieje data 1796 rok. Po drugiej stronie piękny rosyjski dwugłowy orzeł, również z koroną po środku, z nazwą nominału poniżej oraz z insygniami trzymanymi w łapach. Bardzo piękna moneta. Bok monety jest w tym slabie jest niewidoczny, ale jest wykonany w siatkę. Proszę zwrócić uwagę na kolor monety, na patynę i mimo wszystko jednak przebija się ten piękny, czerwony, oryginalny kolor. Monety tego typu Katarzyny II w stanach menniczym osiągają dość znaczne ceny. Można nabyć je w przedziale od 450 euro do nawet 1500, a niektóre rzadsze monety mogą osiągać nawet wyższe ceny. Ja zachęcam Państwa do zapoznania się z tą monetą i do włączenia co niektórych egzemplarzy do swoich zbiorów. To wszystko z mojej strony. Ja dziękuję Państwu i zapraszam do kolejnych filmów.